Pogadamy sobie dzisiaj bezspoilerowo o najnowszej animacji Disneya, a zarazem Pixara pod tytułem Buzz Astral. No i jak tak sobie myślę, to jest chyba pierwsza animacja, którą omawiam na tym kanale, bo ostatnio trochę content rozszerzyłem, no a wcześniej gadałem tylko o horrorach, choć co prawda mają one jakieś animacje, które mógłbym poruszyć, ale nie zdarzyło się to przez <laughs> sześć lat, także wychodzi na to, że Buzz Astral będzie właśnie pierwszy. No i akurat miałem okazję wybrać się na przedpremierę, bo jeden dzień było wcześniej grane w moim kinie, także dzisiaj wam wrzucam już tak właśnie na świeżo w dniu premiery dosyć wcześnie.
Ej, co to za dźwięk? No weź, nie psuj mi kota.
Lubi to.
Animacja ta jest pełnometrażowym debiutem Angusa MacLane'a, który miał już wcześniej do czynienia z shortami, natomiast tak pełnoprawnie właśnie dopiero teraz miał okazję się wykazać. Zaraz wam powiem, czy to mu się udało, czy tak jednak nie do końca. Za to scenarzystą jest dosyć konkretna już osoba, ponieważ ma na swoim koncie takie rzeczy jak W głowie się nie mieści, jak Odlot, jak Potwory i spółka, także gość, który nam dał jedne z lepszych produkcji. No a Buzz Astral to jest oczywiście ta postać, którą możemy kojarzyć z Toy Story, tylko że tutaj będzie już taką pełnoprawną po prostu główną właśnie postacią, natomiast nie łączyłbym tego za bardzo z Toy Story, bo to jest troszeczkę inaczej stworzona postać. Natomiast historia opowiada nam tutaj o strażniku kosmosu, który wraz ze swoją towarzyszką z pracy, tak to mogę chyba nazwać, no ma do spełnienia różnorakie misje i akurat tutaj wpadają na jakąś obcą planetę, co mi się kojarzyło od razu z Obcym Przymierza, gdzie tam właśnie no, mają jakiś sygnał ze statku swojego tutaj nasi członkowie załogi i muszą coś zbadać, czy coś na tej planecie się dzieje, czy jest tam może jakieś życie. Z tym, że Obcy Przymierze było na tyle głupie, że tam po prostu weszli na obcą planetę bez żadnego zabezpieczenia, tam porozpinali kostiumy, właśnie tam kaski, hełmy, czy zwał jak zwał i, i idą, nie? I wiadomo, że czymś się zarażą. No tutaj bohaterowie zachowują się troszkę mądrzej, natomiast nie jest to planeta, na której jest jakiś wirus czy jakiś obcy, tylko akurat są jakieś pnącza, które chcą tam bohaterom szyki pokrzyżować, czy są jakieś karaluchy i tak dalej i tak dalej. Natomiast misja jest tutaj taka, że mamy właśnie Buzza, który, czy Lightyeara, jak możemy kojarzyć z oryginalnego tytułu, który tak naprawdę no, trochę sfiksował na punkcie tego, że popełnił błąd i on za wszelką cenę chce go naprawić, mimo że duże koszta za sobą ciągnie. Ale jeszcze tak zanim przejdziemy sobie troszeczkę dalej do fabuły, no to jak się idzie na filmy Pixara szczególnie, czy po prostu na animację Disneya, no to gdzieś można mieć z góry wysokie oczekiwania. Ja niby ich nie miałem, ale mimo to się trochę rozczarowałem i też, co prawda nie jest to na pewno zły film, ale, czy zła animacja, natomiast zdziwiłem się bardzo, jak wszedłem na I M D B, to tak podam jako ciekawostkę, zupełnie tylko jakiś tam lekki punkt odniesienia dla niektórych, że średnia tam jest około czterech.
Co jest naprawdę kiepsko, <laughs> szczególnie gdy mamy do czynienia z animacją Pixara. Nie jest aż tak źle, żebyśmy też tutaj się dobrze zrozumieli. Jak wszedłem sobie na Rotenki też tak z ciekawości zajrzeć, no to mamy tam od krytyków dosyć pozytywnie, od widzów też, ale jest to tak około średniej sześć zero od tych topowych krytyków, a sześć przecinek siedem od tych krytyków takich zwyczajnych, powiedzmy. Natomiast zdziwiła mnie ta dysproporcja. Nie wiem, czy na I M D B jakieś trolle nie wleciały, chyba że naprawdę jest tak kiepsko przyjęty. Z reguły to w Polsce rzeczy są gorzej przyjmowane niż na świecie, szczególnie e, formaty tego typu, bym powiedział właśnie, czyli jakieś historie produkowane w Ameryce po prostu, a tutaj jest na odwrót, więc troszeczkę się zdziwiłem. No ale i tak dwie rzeczy, które najbardziej mnie tutaj urzekają, no to pierwsza rzecz, że akcja dzieje się w kosmosie. Ja bardzo lubię takie właśnie alienowe jakieś klimaty pozaziemskie, a druga rzecz, i akurat absolutnie <laughs> najwspanialsza tutaj, najlepsza postać to Kotex. O, właśnie sobie zeskoczył i to jest postać, która kradnie całe show, kradnie po prostu ten seans i gdyby nie ten kitełek, no to tutaj byłaby ocena jeszcze niższa, że akurat uwielbiam koty, no jakby to był pies i by był tak samo dobrze napisany, to też spoko, ale no bez tej postaci to ten film był już, czy ta animacja byłaby całkowicie już taka o, miałka może troszeczkę, czy taka sobie, a tutaj chociaż jakiegoś takiego smaczku dodawał właśnie Kotex, bo tak się nazywa tutaj przynajmniej w tej polskiej wersji ta postać i no on dawał mi tak naprawdę więcej radości niż cały ten seans i dodatkowo był po prostu najlepszą postacią. Jakby miałem gdzieś tych no, ludzi, e, znaczy gdzieś, tak troszeczkę bardziej obojętny <laughs> byłem po prostu niż względem Kitełka, no ale on był wyposażony jak inspektor Gadżet, naprawdę typ, co miał tyle funkcji, typ, mówię, kot, miał tyle funkcji, że aż normalnie, jak pamiętacie, oglądaliście kiedyś może inspektora Gadżeta, to było dalej, dalej rolki Gadżeta, dalej, dalej, coś tam Gadżeta. No ten też, normalnie palnik z dupy, z uszów, coś tam i tak śmiesznie głową obracał i tak miau, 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 coś tam lokalizował, nie? Kot po prostu jest epicki.
Was to było straszne. Żałuję, że trwam u twego boku.
Ten kitełko akurat laserami z dupy nie strzela, ale mógłby. Co nie? Jestem tak samo uroczy jak Kotex, prawda? Oj, jaki jestem uroczy. Oj, dzióbki, dzióbki, to... Mm, jestem Koteksem. Tutaj rola, myślę, dubbingowa mogłaby być obsadzona. Byłoby taki miau, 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 miau. Co nie? Taki słodziutki on. Gorzki nas miał, fu. Dziwne. No w każdym razie trochę to smutne, że najlepszą postacią tutaj jest kot, z racji, że jest jedynym zwierzakiem, gadającym zwierzakiem, bo tam jeszcze te karaluchy jakieś biegały. No fajnie, jakbyśmy coś wyłuskali jeszcze więcej, szczególnie z głównej postaci i właśnie z ludzi, no to jest on najlepiej napisany, nasz Buzz, ale też nie jest to do końca jakaś fascynująca postać, z którą gdzieś tam emocjonalnie trzymałem więź, czy się nią fascynowałem, czy w ogóle empatyzowałem, bo w sumie on nie do końca jest taki pozytywny tak naprawdę. Z racji, że akcja będzie miała tutaj dużo do czynienia z czasem i ten film się <laughs> normalnie kojarzy z takim Interstellarem Nolana, tylko tam akurat gość za szafę się nie tepnie, no to można naszej postaci dużo zarzucić właśnie z racji tego, że na ręcznym sobie sterował statkiem zamiast zaufać autopilotowi, No popełnił po prostu błąd, który nie pozwala im się teraz przez wiele lat, tym wszystkim ludziom, którzy tam byli, a to naprawdę pokaźna ekipa, pokaźna załoga, wydostać się z tej obcej planety. No i okej, oni tam rozpoczynają jakby życie, budują sobie coś tam, chcą się wydostać, odtworzyć pewien rodzaj paliwa, który pozwoli im się po prostu wydostać, ale przez błąd naszego głównego bohatera tak naprawdę, no, raz, że oni są trochę w dupie, ale raczej podchodzą mimo wszystko do tego pozytywnie, to on za wszelką cenę chce to naprawić, tylko on chce wejść w hiperprędkość, testując właśnie te paliwo pozyskane czy stworzone z surowców, które się tam znajdują. I jak on sobie tam przez kilka minut leci właśnie w kosmosie, to na tej planecie mija kilka lat i on nie leci raz, tylko tak w kółko lata i po prostu tutaj mamy taki cykl życia. Kot mnie ugryzł w nogę, bardzo mi miło z tego powodu, to ja cię nakarmiłem przed chwilą, żebyś ładnie siedział. Tak właśnie jest z koteksami. Koteks z Buzza był milszy, obiecuję. A ty dupo niegrzeczna, patrzcie, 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 patrzcie. <laughs> Patrzcie, jak atakuje. Totalnie mi żre, totalnie mi żre. Koteks, a! Sorry, ale koteks chyba musi wyjść z pokoju. No i Buzz Astral miał z całą pewnością naprawdę spory potencjał do tego, żeby rozwinąć właśnie tutaj ten wątek z czasem, żeby podciągnąć to trochę pod przemijanie, żeby podciągnąć to też pod wątek dużego poczucia winy bohatera i to, jak on to przepracowuje. I szczególnie w napisaniu jakichś tutaj głębszych jednak relacji. Rozumiemy, że jest to oczywiście animacja i dobrze mają się bawić dzieci, ale właśnie <laughs> znając takie produkcje jak W głowie się nie mieści, czy inne animacje Pixara, no wiemy, że były to produkcje, nie wszystkie, oczywiście nie każde były jakieś super, ale z reguły to było tak, że i dzieci mogły się dobrze bawić, coś dla siebie wyjąć z tego i mieć dobry fan przy okazji. I ta starsza widownia była w stanie jakieś tam większe pokłady wyjąć właśnie z tego filmu, jakąś tam głębię dostrzec, jakieś lepsze relacje, więcej cech. Tutaj to właśnie jest problem głównie taki, że no reżyser jest debiutantem w tym pełnym metrażu, dostaje faktycznie scenariusz od konkretnego gościa, od gościa, który umie pisać te scenariusze, ale widać, że nie do końca wie, co z tym pomysłem zrobić i gubi się w tym własnym potencjale tak naprawdę, czy potencjale tego scenariusza, bo no nie jest to zbyt emocjonujący seans. To jest rzecz, która nie nudziła mnie, ale jednak troszeczkę nużyła, ciutkę się ciągnęła i no ja się bawiłem czysto rozrywkowo, tak jak na jakimś science fiction. Okej, nieźle, ale no czasami więcej emocji wzbudzały we mnie krzyczące za mną dzieciaki albo wręcz ich rodzice, jakieś karyny, które darły japę po prostu. No później właśnie te dzieci też się nie umieją zachować, także tak, większe emocje wzbudzały we mnie takiego, takiej irytacji, że przestańcie gadać, naprawdę już tak na cały głos, niż ta animacja, ale uczucia na pewno we mnie wzbudził Kiciuś. Kotex, który no brakowało mi, żeby jeszcze dosłownie bazukę z pleców wyjął i tak z kręgosłupa wystrzelił w jakiegoś złola, no więc <laughs> szkoda, że tak nie było, ale naprawdę najbardziej funkcjonalny kot, jaki widziałem. To jeszcze funkcji podgrzewania jako mikrofali brakowało, nie? No i nasz bohater trochę zatraca się właśnie w całym tym nowym świecie, można powiedzieć, z którego cały czas chce tę ekipę, tę załogę wydostać. Mam wrażenie, że zatraca się tak samo jak reżyser właśnie tegoż dzieła. No ale trzeba przyznać, że na pewno to młodsze tutaj właśnie pokolenie czy dzieciaki po prostu będą się pewnie dobrze bawiły, że jest to bardzo ładna animacja, że ma takie wręcz przepiękne momenty, gdzie po prostu się świetnie na to patrzy. Jest to coś, co kosztowało przecież też swoje pieniądze, no nie robił tego byle kto. Ale jak pewnie gdzieś taki mój bardziej tutaj rocznik pójdzie na film, to będzie takie a troszeczkę średnio, chociaż też pamiętajmy, że raczej my, czy jeszcze starsi ode mnie, no nie do końca jesteśmy targetem tego filmu, co nie zmienia faktu, że to też nie jest animacja dla <laughs> dwulatków czy dla noworodków, które nie ogarniałyby, co się dzieje, by wytrzymały pięć minut na sali i kto by wziął noworodka na salę, no ale wiecie, co mam na myśli. No i myślę, że sam finał też mógłby dostarczyć nam znacznie więcej emocji i zostawić nas z jakąś refleksją tutaj, z jakimiś przemyśleniami na ten temat i właśnie z, z próbą wyciągnięcia jakiegoś pokładu później tutaj, e, troszeczkę właśnie tego drugiego dna, gdzie moglibyśmy się pozastanawiać, co by było, gdyby na przykład bohater inaczej się zachował, czy byśmy mogli to odnieść do jakichś takich szerszych kontekstów społecznych i byłoby ciekawiej. No nie mówię, że sześcio-siedmiolatki by też miały odnosić to do kontekstów społecznych, ale my tutaj jako starsi widzowie wydaje mi się, że moglibyśmy z tego uzyskać znacznie więcej, a nadal mogłoby być to uniwersalne, skierowane do bardzo szerokiej grupy odbiorców, jeżeli chodzi o wiek, no ale nie było tak do końca. Co prawda, no nie wiem, ta produkcja jakoś nie wyklucza Pixara teraz z istnienia i z tego, że dał nam wiele świetnych animacji, no ale też z całą pewnością nie będzie to produkcja, która będzie gdzieś górowała, która będzie w jakichś topkach najlepszych rzeczy, które dostaliśmy od nich, no bo, no bo tak po prostu nie jest. I też tak jeszcze w tej kwestii rozrywkowej tylko mi się skojarzyło, więc powiem, przypomniało mi się teraz, że chwilę miałem wrażenie, jakbym oglądał Star Warsy, właśnie jakąś kosmiczną taką wojenkę, walkę, bo tam była taka strzelanina pewna, ale nie będę nic tutaj zdradzał, także no idźcie sami, wyróbcie sobie zdanie, bo to nie jest produkcja, którą warto omijać, ale też nie jest to produkcja, którą jakoś koniecznie trzeba obejrzeć w kinie, tym bardziej, że pewnie za jakiś czas, podejrzewam, że dosyć niedługo, pojawi się na Disney Plusie, bo teraz już jest dostępny w Polsce, więc no cóż, tylko poczekać i ewentualnie można w domowym zaciszu obejrzeć, czy też szczególnie właśnie z dziećmi, jeżeli tam na sali półtora godzinki nie wytrzymają, a to jest nawet trochę dłuższe, no to tym bardziej będzie taka możliwość już za jakiś czas, także nie trzeba iść, nie ma takiego musu, wydaje mi się. I jakbym miał jednym zdaniem już podsumować, tak wystawiając ocenę ten film, dać taką klamrę, no to powiedziałbym, że nie jest to ani zły film, ani dobry, Nie jest ani super emocjonujący i wciągający, ani jakiś koszmarny. Jest ładny, <laughs> można zobaczyć. Można było wycisnąć z tego zdecydowanie więcej, ale to się nie udało. I dałbym pięć na dziesięć, ale że lubię akcje w kosmosie, dziejące się poza właśnie planetą, tak jak mówiłem naszą, i że Kotex mnie urzekł, jest wspaniały, kochany, ma tyle funkcji i ma po prostu więcej cech niż ktokolwiek tutaj, niż oni wszyscy razem wzięci. Mam wrażenie, i te relacje są dosyć płytkie niestety, a Kotex to ratuje. No niesie na barkach ten, ten film, tę produkcję, tę animację, no to szanuję, szanuję Kotexa, więc jakby tutaj podwyższam na szósteczkę i sześć na dziesięć właśnie daję tej produkcji finalnie, także jeżeli się wybieracie na Buzz Astral, dajcie znać w komentarzach, kto już był, no to piszcie, dzielcie się wrażeniami, jak wam się podobało. No i chyba to tyle ode mnie. Zapraszam serdecznie na mojego Discorda, jeszcze na mojego Instagrama, wszystkie linki macie pod spodem. Kto ma ochotę, niech zostawia suba z dzwonkiem i widzimy się w kolejnych, pewnie jakieś inne animacje jeszcze na tym kanale się pojawią z racji, że już mamy coś więcej poza horrorami, no to więcej premier gdzieś tam biorę pod lupę. To tyle ode mnie, trzymajcie się. Jeszcze Kotex musi przyjść na chwilę. Kotex, zrób papa Kotex, pomachaj widzom. Tak, dostaniesz Oscara za rolę kocioplanową, tak? No pewnie, że dostaniesz, tak? Już mnie nie gryziesz. O, patrzcie, chce mnie drapnąć łapą, no. Kopie mnie w twarz, no. Tak? Zły jesteś? Czemu? Bo byłeś najlepszy w filmie, tak? A nie miało tak być, za mało ci zapłacili, znowu mnie gryzie. O, bestia! <laughs> Trzymajcie się, cześć.
Tak, ty to lubisz?
Jak się okazuje.
Huh.